Witajcie moi mili. Dawno żeśmy się nie widzieli. Ostatnio dużo się działo i cały czas się dużo dzieje. Ale wiecie co? Chciałem wam pokazać taką kolejną ciekawostkę, dlatego że dużo jest, dużo jest teorii na, na temat nowych samochodów, jak one są wykonane. Chciałem wam pokazać taką przykładową usterkę, awarię, która się wydarzyła. Chodźcie, pokażę wam, o co chodzi. Chodźcie, chodźcie, śmiało, śmiało. Zobaczcie. Tutaj mamy główkę przekładni kierowniczej, gdzie wchodzi u góry przewód ciśnieniowy, na dole jest powrót z przekładni. No i wszystko byłoby ładnie, pięknie, gdyby nie to, że zaczęło tutaj ciec dość, dość mocno. Tutaj mam przewód. Przewód powrotny. Zobaczcie, co z niego zostało. Po prostu aluminium zgniło w tym miejscu. Ale żeby wymontować ten przewód i zrobić tutaj porządek, musiałem również wymontować ten górny przewód. Górny przewód jest stalowy. I teraz Wam pokażę, co, co się stało z tym stalowym przewodem. Tutaj go mamy. Zobaczcie. Wyszedł, oczywiście wyszedł, tak? Ale zobaczcie, czego brakuje. A powinno wyglądać to tak. Proszę, zobaczcie. I tak. Tutaj mamy nowe przewody. Zgnił. Po prostu zgnił i odpadło to wszystko. Powiem Wam szczerze, samochód ma w tej chwili ile? pięć? sześć lat. Słuchajcie, sześcioletni samochód i niestety przewody od wspomagania są do wymiany. Także nie ma się co spodziewać, że te samochody dzisiaj będą długowieczne, że będą jeździć bezawaryjnie. Niestety te czasy już chyba dawno minęły. No cóż, naprawiamy, naprawiamy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, to taki jest taka migawka i to jest mój prywatny, już go zapewne widzieliście wcześniej w filmach, samochód. Także słuchajcie, no niestety i tak jest coraz częściej dzisiaj. Coraz częściej te części są, powiem brzydko, nie, nie będę mówił, ale są zrobione po prostu z ciastoliny, o tak wam powiem. I niestety możemy robić, starać się, wkładać dużo pracy, yy, robić to starannie, a i tak niestety te rzeczy się psują, ponieważ no, są kiepskiej jakości po prostu. I to są przewody oryginalne, które były zamontowane w fabryce. Samochód ma sześć lat. I tyle. Okej, moi drodzy, to na razie jest tyle odnośnie tego samochodu. Na razie, hej! Przyjechał do nas klient Citroenem Nemo. Taki oto piękniś. <laughs> Dobra, zobaczcie, co się dzieje. Problem? Szarpanie przy ruszaniu. Dobra, wciśnij. Puść. Kilka razy. Zobaczcie, co się dzieje między skrzynią biegów a silnikiem. No jeszcze, jeszcze.
Co tu jeszcze widać? O, tu zobaczcie, śrubka odkręcona. Takie to oto cuda. Nieźle. Sprzęgło było ponoć wymieniane, nie wiem, rok temu. Tutaj mamy wylany amortyzator. I tutaj będzie widać, teraz to przyświecimy, troszkę pęknięta sprężyna. O, tutaj w tym miejscu leży. Teraz z drugiej strony to samo, wyszło z gniazda. I tutaj widzimy jej, jej końcówkę pękniętą. Tutaj widać otwór, jest brak całkowicie śruby. Tu kolejna już było widać wcześniej, jest odkręcona i analogicznie, analogicznie to chyba te dwie śruby są skręcone tutaj z tej strony, chociaż zobaczymy jeszcze jak mocno. I powiedzmy od tej śruby jedna w głąb silnika tam do góry też jest luźna. Normalnie można włożyć tam czubek palca między główkę śruby a obudowę skrzyni biegów, także jeszcze nie wypadła, ale jest też luźna.
Mamy Avensisa. Taki ładny T dwadzieścia pięć D cztery D. No ale jest drobny problem z hamulcami. Tak patrzymy, patrzymy sobie w ten samochód, patrzymy. Nie wiem, czy uda mi się to pokazać. Zobaczcie. Tu idzie przewód hamulcowy. Ojej. <laughs> Słuchajcie, pedał wpada w podłogę. A przewód jest po prostu zaklepany za nadkolem. <laughs> Czekajcie, pokażę wam to jeszcze wyostrzę lepiej. O, tak to wygląda. <laughs> Tak się naprawia samochody. Okej. Taką ciekawostkę wam oto tutaj chciałem pokazać.